Szanowni Państwo, rozpoczynający się rok akademicki 2020-2021 to nietypowy rok. Będzie on emanował wyzwania, niepewność, lęk, ale jest to też rok pełen nadziei. Nadziei na lepsze jutro, normalność. Jako rektor naszej uczelni mam pełną świadomość obaw, jakie targają zarówno naszymi wykładowcami, jak i studentami. Chciałbym jednak, abyście wszyscy spojrzeli na obecną sytuację w sposób optymistyczny. Wprowadzona przeze mnie forma zajęć hybrydowych łączy tradycję akademicką z nowoczesną technologią. Nasza uczelnia wchodzi w inny świat, w którym tylko wspólne działanie, myśl i odwaga sprawi, że będziemy jednym, prężnie i dobrze działającym organizmem. W dniu naszej nietypowej inauguracji chciałbym w pierwszych słowach podziękować wszystkim pracownikom za zaangażowanie oraz wsparcie, a studentom za wytrwałość i wyrozumiałość. Pragnę również powitać w naszej akademickiej rodzinie wszystkich nowych studentów. Bardzo cieszymy się, że pomimo trudności tak licznie przyłączyliście się do nas. Powitałem Was w naszej akademickiej rodzinie nie bez powodu. Nasza uczelnia jest miejscem wyjątkowym. Zawsze staramy się stworzyć dla Was miejsce, w którym poczujecie się jak w domu. Mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że jesteśmy uczelnią prostudencką. Dla nas nie jesteście jedynie numerem albumu, a człowiekiem z krwi i kości, osobą, której wysłuchamy i której pomożemy w każdy dostępny przez nas sposób. Na koniec mojego wystąpienia chciałbym powiedzieć, iż jestem niezmiernie szczęśliwy, że obydwa nasze wydziały, Wydział Architektury, Budownictwa i Sztuk Stosowanych w Katowicach oraz Wydział Nauk Medycznych w Zabrzu, są w pełni gotowe do przyjęcia Was w swoich murach. Mam szczerą nadzieję, że chwile spędzone na naszej uczelni będą należały do tych niezapomnianych. Pamiętajcie, żeby korzystać z udogodnień naszej uczelni pełnymi garściami. Uczestniczcie w działaniach samorządu studenckiego, Akademickiego Związku Sportowego, zagranicznych wymian studenckich czy też kół naukowych. Kształćcie się, chłońcie wiedzę i dążcie do realizacji swoich celów. Aby tradycji stało się zadość, panie i panowie, rok akademicki 2020-2021 w Wyższej Szkole Technicznej w Katowicach uważam za otwarty.
Szanowni Państwo, drodzy koledzy, profesorowie, wykładowcy, a przede wszystkim studenci Wydziału Lekarskiego Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach. Zaczynamy w bardzo nietypowy sposób. Niestety czas pandemii pokrzyżował nasze plany, aby zrobić uroczystą inaugurację roku akademickiego. Wszyscy jesteśmy zmuszeni dostosowywać się do reguł, które mają pomóc nam w opanowaniu pandemii. Dlatego dzisiaj spotykam się z Wami zdalnie. Trzeci rok Wydziału Lekarskiego to bardzo dużo, ale też to bardzo młody wydział. Wiele rzeczy nauczyliśmy się w czasie tych 3 lat. Mam nadzieję, że studenci pierwszego, drugiego roku także nauczyli się troszeczkę nauk podstawowych. Są sukcesy. Uważam, że zatwierdzenie programu nauczania oraz sposobu nauczania na Wydziale Lekarskim przez Państwową Komisję Akredytacyjną to prawdziwy sukces. Ale zaczynamy trzeci rok, czyli rok zajęć klinicznych. To, na co czekają studenci, żeby po raz, może nie po raz pierwszy, ale spotkać się z pacjentem. Bo przecież bez nauki z pacjentem, bez przekazywania wiedzy przez starszych kolegów, młodszym kolegom, nie jesteśmy w stanie nauczyć się badania, rozpoznawania, a przede wszystkim empatii w stosunku do pacjenta. To, na co będziemy zwracali uwagę, abyście byli empatyczni w stosunku do chorych, abyście starali się zrozumieć ich problemy, aby zmienić troszeczkę wizerunek polskiego lekarza, który nie zawsze jest odczytywany pozytywnie przez pacjentów. Na to będziemy zwracali szczególną uwagę. Liczymy także na Waszą odpowiedzialność. Pracujemy w bardzo trudnych warunkach. Macie tą unikalną możliwość, że pracujecie w małych grupach. Niestety w uczelniach medycznych są duże grupy, pracujecie tutaj na zasadach uczeń-mistrz. To jest bardzo ważne. Staramy się, aby wykładowcy byli dobrze przygotowani do przekazywania Wam podstawowej wiedzy. Pierwszy rok kliniczny, trzeci rok to propedeutyka trzech bardzo ważnych przedmiotów. Propedeutyka chorób wewnętrznych, propedeutyka pediatrii i propedeutyka chirurgii. To dopiero początki. Nauczycie się o ranach, nauczycie się o osłuchiwaniu, nauczycie się o tym, jak rozpoznawać choroby u dzieci. Niezwykle trudny problem, którego niełatwo jest się nauczyć. To wszystko, co zmienia się w naszym życiu, wpływa także, że studenci pierwszego i drugiego roku będą zmuszeni do nauki w sposób hybrydowy. Teoretyczne Przedmioty mogą być prowadzone w sposób hybrydowy. Dlatego zachęcam do uczestniczenia w wykładach, w seminariach, które są prowadzone na zasadach internetowych. Bardzo Was proszę, uważajcie, aby ta wiedza, która jest niezwykle potrzebna, ta wiedza teoretyczna, z której niestety będziecie sprawdzani na egzaminie państwowym, to jest wiedza, która jest początkiem medycyny. Bardzo trudna czasami i nużąca. Ktoś, kto idzie na medycynę, chciałby zaraz opatrywać rany, chciałby leczyć chorych, a tu nagle trzeba się uczyć biochemii, trzeba się uczyć o komórkach, trzeba poznawać histologię. Ale bez tych przedmiotów nie ma medycyny. Ciągle mówię o pandemii, ale liczę na waszą odpowiedzialność. Liczę na odpowiedzialność w kontaktach z chorymi, kontaktach z kolegami. To jest bardzo niedobrze, że straciliście wiele z tego, co jest związane z życiem studenckim. Zabawy w klubach, zabawy w gronie kolegów. Ale jest to także wielka lekcja z zakresu chorób wewnętrznych. To cały rozdział. Macie cały rozdział opanowany, jak zachowywać się w czasie pandemii. To żadnemu z nas nie było właściwie przypisane. Ja jako wieloletni już lekarz z pandemią może raz się spotkałem z grypą hongkongską w latach 80. w Wrocławiu. Nowe zasady, nowe warunki, ale bardzo Was proszę, abyście korzystali z internetu i abyście nie liczyli na to, że ktokolwiek Was czegokolwiek nauczy. Studiowanie to jest studiowanie, to nie jest uczenie w szkole. Wy sami musicie zdobywać wiedzę, a muszę powiedzieć, że możliwości zdobywania wiedzy są przeogromne. Macie podręczniki, macie dostęp do internetu i możecie studiować. To najlepszy czas, abyście pokazali, że studiowaliście medycynę, a nie nauczyliście się jej na studiach. Dziękuję Wam bardzo.
Szanowni Państwo, mam niewątpliwy zaszczyt oraz przyjemność wyczytać nazwiska wykładowców oraz studentów Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach nagrodzonych oraz wyróżnionych w minionym roku akademickim. Wyróżnienie rektora za sumienność i zaangażowanie w codzienną pracę oraz wkład w rozwój Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach, jak i kształtowanie jej wizerunku. Profesor doktor habilitowany nauk medycznych Andrzej Madej. Profesor doktor habilitowany nauk medycznych Dariusz Boroń. Doktor inżynier Katarzyna Łuczak. Doktor nauk medycznych Michał Eckert. Doktor inżynier architekt Jakub Świeżawski. Doktor nauk medycznych Beniamin Grabarek. Doktor inżynier architekt Barbara Ucherek-Bradecka. Doktor Ewa Mazur. Magister inżynier architekt Magdalena Tunkel.
Wyróżnienie za pracę dyplomową. Klaudia Pala, Tomasz Leks, Anna Gluza, Marta Wiśniewska, Gabriela Kazirut, Martyna Szarek, Patrycja Ende, Mateusz Przystaś, Agnieszka Porębska, Katarzyna Synoracka, Paulina Gronowska, Anna Lewra, Aneta Zaniewska, Aleksandra Gołowacz, Patrycja Tylko, Agata Rąpala, Martyna Krame, Nawojka Olszewska, Izabela Strugalska. Nagrody za godne reprezentowanie Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach, wspieranie działań akademickich oraz aktywną działalność w organizacjach studenckich. Karolina Nejman, Ewa Chrapan, Maciej Kwietniewski, Kamil Kapuścik, Maksymilian Witosz, Karolina Odrowąż, Paulina Kuta, Aleks Załęcki, Anna Foksińska, Justyn Jureczko, Konrad Pawlik, Aleksandra Barszcz, Natalia Poloczek, Julia Szkudlarek, Katarzyna Olszewska, Małgorzata Maślak, Dominika Hawrot, Wiktoria Mucha, Sonia Żurek oraz Oliwia Baros. W imieniu własnym oraz władz Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach gratuluję wszystkim nagrodzonym.